To pamiętam, jakby to wczoraj było. Jedzie samochód, mija nas, mija taki, ale to duży, ciężarowy olbrzym i naładowane ludzi, ale takiej wyższej sfery ludzi. Mężczyźni przeważnie, w kapeluszach, w cylindrach, ale tak naładowane, a po bokach, no, na każdym boku żołnierz niemiecki z karabinem. Nas minęli, ale myśmy głowy nie podnosiły, jak on przejeżdżał, bo to oni zaraz zabierali. Nie za długo słyszymy strzały, tak karabin, maszynowy karabin, to wszyscy płaczemy. Okropne to było.
To było 16 października 1939 roku. Weszli, wjechali na rowerach ci zelpszucowcy, miejscowi Niemcy, których tatuś dobrze znał. Na ich czele był Karl Struve, nasz sąsiad, który graniczył nawet polem z naszym gospodarstwem. No i wszyscy uzbrojeni z karabinami na rękach, na rękawach mieli opaski Selbstschutz.
W pierwszej fazie istnienia organizacja ta popełniła szereg zbrodni, które były niekontrolowane. Mówiąc krótko, były to zemsta na ludziach, na sąsiadach, często celem grabieży. Tutaj były to powszechne zjawiska w niektórych zwłaszcza miejscowościach.
9 ich było.
Przez okienka ze spichlerza pracownicy i tatuś widzieli, że ci Niemcy weszli na nasze gospodarstwo i ci nasi pracownicy mu prosili tatusia, żeby się schował tutaj na tym spichlerzu, że zastawią go tymi balami tytoniu, że nikt tego tak szybko nie odwali, żeby po prostu tatuś się schował, bo najprawdopodobniej przyszli po niego z tego względu, że był przed wojną posłem i Niemcy po prostu takich chcieli w pierwszej kolejności usuwać. No więc tatuś powiedział do tych ludzi: dobrze mnie znacie, ja nikomu nic złego nie zrobiłem, traktowałem tak samo Niemców, jak i Polaków, jako poseł, wcześniej jako wójt, jako sołtys. Jeżeli mają coś do mnie, to idę, niech mnie powiedzą.
Władysław Klimek nieprzypadkowo został wybrany do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Zasłużył na to swoim życiem, które było życiem bardzo ofiarnym, życiem człowieka niezwykle aktywnego, zarówno na niwie gospodarczej, jak i społecznikowskiej. Wypada powiedzieć, że był przede wszystkim bardzo dobrym gospodarzem. Prowadził 50-hektarowe gospodarstwo rolne w miejscowości Pływaczewo i w tym gospodarstwie wdrażał wiele nowych rozwiązań, w tamtym czasie bardzo nowoczesnych. Oprócz tego bardzo intensywnie prowadził samokształcenie w tym zakresie. Między innymi był autorem około 25, kilkudziesięciu publikacji zamieszczonych w różnych pismach pomorskich na temat gospodarowania.
No i Struve podszedł do niego, powiada: panie Klimek, są teraz takie czasy, że wielu jest przesłuchiwanych na policji, musi pan się stawić do Wąbrzeźna na policję w celu przesłuchania. Proszę się ubrać i proszę też zabrać ze sobą jakiś garnuszek, łyżeczkę, bo gdyby przesłuchanie się przedłużyło, to może tam dadzą jakąś kawę czy jedzenie. Z naszego gospodarstwa jest taki kawałeczek dróżki do szosy, więc myśmy wszyscy wybiegli do bramy. Tatuś odwracał się, kiwał nam. Najdalej wybiegła Rita, miała 4 latka, wybiegła i wołała: tatusiu, wróć do nas, wróć.
Największa egzekucja, jeżeli chodzi o powiat wąbrzeski, z tego co dzisiaj wiemy, odbyła się w miejscowości Łopatki, gdzie jesienią i zimą 1939 roku rozstrzelano według szacunkowych danych około 2000 Polaków, w tym głównie przedstawicieli inteligencji polskiej, w ramach szerszej akcji. W akcji rozstrzeliwania, akcji eksterminacji ludności polskiej, a konkretnie przede wszystkim inteligencji oraz Żydów, brali udział funkcjonariusze policji politycznej niemieckiej oraz funkcjonariusze Selbstschutzu, którzy zresztą w późniejszym okresie w większości do SS zostali wcieleni.
Tam niedaleko od sąsiadów zabrali Niemcy matkę i dwóch synów, bo te syny nieraz tych chłopaków niemieckich zaczepiali. To niedaleko po sąsiedzku od nas. I zabrali matkę i tych dwóch synów i też nad jezioro. I tam ich wykończyli. Tam krzyk Gehenna się rozlegała, że ludzie słyszeli. Te kule jak strzelali, to tak słychać, bo to tu przy kościele, po drugiej stronie, nie tak daleko do jeziora, nie? Ale się rozlegało to. To tak straszne to było.
Mama, chcąc się dowiedzieć o losie ojca, ponieważ nie wiedzieliśmy, co się z nim stało, poszła do Bormanna, do Heinza Wilhelma Bormanna, tego szefa Selbstschutzu. Przyjął ją przed budynkiem na schodach i kiedy mamusia mówiła, że była wcześniej na Gestapo w Wąbrzeźnie, pytała też o losie ojca, że jeden z tych mundurowych funkcjonariuszy Gestapo powiedział mamusi, że w tej chwili Niemcy potrzebują dużo Polaków do pracy i najprawdopodobniej wyjechał do Niemiec na roboty i że nic złego mu się nie dzieje i że jeżeli wojna się skończy, powiedział tak proroczo, za 5 lat, skąd mu to przyszło, to po prostu sam tak pewnie sobie wymyślił, to na pewno wróci ojciec do domu. No i mamusia do Bormanna powiedziała, czy rzeczywiście ten SS-man mówił prawdę, że jest w Niemczech na robotach. A Bormann się wtedy zdenerwował i powiedział, SS-man nie kłamie, SS-man zawsze mówi prawdę. A jeżeli pani tak naprawdę chce wiedzieć, co się stało z pani mężem, to ja powiem pani, dlaczego pani męża nie ma. Ja to zrobiłem. Ich hab das gemacht, powiedział. Ich hab das gemacht, dass wy nie macie dzisiaj męża ani ojca dzieci. A dlaczego? Dlatego, że przed wojną był posłem, rządził się tu, próbował nami rządzić, a od rządzenia to jesteśmy my Niemcy, a nie wy Polacy. Wy macie być tylko naszymi po prostu niewolnikami, pracownikami. I niech pani wraca do domu, nic więcej pani nie powiem. Więc te słowa to tak brzmiały w głowie okrutnie. Ich hab das gemacht. Ja to zrobiłem.
Ogółem śmierć straciło na pewno 5 senatorów pomorskich oraz 14 posłów, a i ta lista wymaga jeszcze zweryfikowania.
Panie pułkowniku, szef sztabu III Włocławskiego Pułku Drogowo-Mostowego imienia generała Karola Sierakowskiego, podpułkownik Cywiński melduje pododdziały Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych do oddania honorów ofiarom totalitaryzmu II wojny światowej.
Kamień leżący na dnie rzeki oglądam i kształt jego badam. Z tego kamienia rzeźbiarz przyszły wyrzeźbi głowę rówieśnika. Ten kamień leży w nurcie Wisły, a w nim potomna twarz ukryta. By na tej twarzy spokój był i dobroć, i rozumny uśmiech, naród mój nie żałuje sił, walczy i tworzy, i nie uśnie. Pierścienie świetlnych lat nad nami, ziemia ojczysta pod stopami. Nie będę ptakiem wypłoszonym, ani jak puste gniazdo po nim.
To wzrusza. Ja nawet jak zawiał wiatr, trochę zakołysał tymi drzewami, to tak pomyślałem, Bożeż, coż tu jest duch mojego ojca, tu są rozsypane jego prochy, bo przecież spalili wszystkich w 1944 roku. I to wzrusza. To jest niesamowite, jak były te wystrzały ku czci tych pomordowanych, to łzy w oczach się zakręciły. Ile to 70 lat temu, jakże inne strzały tutaj padały. Ale wzruszające jest ta pamięć. Tu zawsze są kwiaty, zawsze jest pograbione, zawsze jest po prostu, dopóki żył będę tu przyjeżdżał do ojca.